Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Jeszcze tutaj do Was mówię z ziemi, e, więc tutaj jeszcze do Was mówię z ziemi, widzicie mnie tutaj w tym padole, <laughs> tutaj w tym ziemskim, ale wierzę, że już niedługo będziemy widzieć Boga tak, jak On widzi nas i tak, jak On widział nas w czasie, kiedy tutaj my nie wiedzieliśmy tego w sposób duchowy i to będzie coś spektakularnego, coś pięknego. E, czy wszyscy będą widzieć Jezusa, czy wszyscy Go zobaczą? A otóż zobaczcie, co tutaj jest napisane. W Dziejach Apostolskich w dziesiątym rozdziale jest napisane tak, czterdziesty werset i czterdziesty pierwszy. Bóg jednak wzbudził go trzeciego dnia. To mówi pewien apostoł do, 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 do Korneliusza. I tam wtedy po prostu on mówi, Piotr, tak, Piotr. Wtedy po prostu mówi takie kazanie, bo miał być po prostu do nich tam zesłany, do nich po prostu wtedy tam, po prostu wtedy miał do nich pójść tam. Sorki, że czasami mówię tak za szybko. Staram się naprawdę, uwierzcie mi, to nie jest proste mówić wolno, kiedy mówi się bardzo szybko. Bóg jednak wzbudził go trzeciego dnia i sprawił, że stał się widzialny. Lecz nie dla całego ludu, a tylko dla świadków uprzednio wybranych przez Boga. To znaczy dla nas, którzy po Jego zmartwychwstaniu jedliśmy i piliśmy wraz z Nim. Czy ty jesteś z Bogiem? Czy pijesz z Nim? Czy jesz z Nim? Nie chodzi tutaj fizyczne jedzenie, chodzi takie duchowe jedzenie. Czy pijesz od Niego, czerpiesz od Niego po prostu Jego wodę, którą On ci daje. Czy jesz z Nim pokarm, Słowo Boże, które Bóg tak samo ci On daje. Czy spożywasz z Nim posiłek? Bo tylko takie osoby, które mają z Nim relację, będą Go widziały. Zobaczcie. Nie objawia się wszystkim Bóg, tylko wybranym od początku, w tym innym fragmencie napisane tak samo jest, od początku świata. Wybranym od początku świata. To jest, słuchajcie, niesamowite. Po prostu być wybranym i ty o tym wiesz, że Bóg naprawdę widzi ciebie i chce, byś tak samo ty go widział i go zobaczysz, bo On przychodzi i będziemy go widzieć naturalnie. To jest, słuchajcie, to jest mega sprawa. Bóg jest naprawdę taką światłością, że wiele z nas to po prostu będzie bardzo zdziwionych i będzie nawet nie mogło nawet może i spojrzeć jakby tak w oczy, nie wiem. Ale wiem, że będziemy bardzo przemienieni i naprawdę ja to po prostu wiem, że to będzie taka sytuacja, jak e, sytuacje czasami są takie napięte, jakieś takie ważne sprawy, typu jakieś tam, kiedyś kilka razy tam byłam jako świadek, na przykład w sądzie i tam poszłam i mimo wszystko spontanicznie i normalnie tak mam, że ze stresu po prostu płaczę i potem wszystko no tak leci, nawet nie wiesz kiedy, a po prostu ze stresu to wszystko u mnie wychodzi przez płacz. I powiem Wam, ewidentnie na pewno będę płakała, chyba takimi łzami szczęścia, tak jak miałam w tym kiedyś, co Wam powiedziałam, że te anioły naprawdę już są przygotowane do nas tutaj, żeby do, do nas przyjść. I naprawdę mm, po prostu E, wtedy właśnie powiedziałam, nareszcie. Nareszcie po prostu, nareszcie. Już zobaczę Jezusa. Zobaczę Go, zobaczę, znam tego ogólnie, kim jest z Biblii. Ale to tak samo jakbyś czytała historyjkę o swoim dziecku, o, swoim, o swojej babci czy dziadku. Nie poznali go tak naprawdę fizycznie. I tak jakby zobaczyć go i go poznać tak naprawdę realnie aż tak bardzo. Wiem, że tutaj można tak to zrobić, to oczywiście Pana Boga poznawać i On do nas mówi, ale wiecie, co chodzi, to będzie takie... Czasami jak tutaj, słuchajcie, się śmieję, widziałam taki filmik ostatnio, znaczy ostatnio trochę dość, dość czas, długi, długi czas temu. Widziałam taki filmik, jak taki jeden chłopak robi takie fajne scenki, jest takim niby aniołem, diabłem i Jezusem. I tak jakby przebiera się w tak właśnie anioła, diabła i Jezusa i pokazuje tę taką relację między nimi. Na przykład załóżmy, i tam jakiś człowiek na przykład modli się i modli się i modli, i modli, modli, modli i coś tam, coś tam, coś tam i, i ten anioł mówi, Boże, a co on robi? <laughs> No co, no modli się, no ale co on robi? Wiecie, bo czasami są takie modlitwy takie, że ktoś się modli, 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 tylko monolog, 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 a w ogóle nawet z Bogiem nie rozmawia, tylko, tylko sam po prostu swoje rzeczy gada. I był taki pewien taki fajny filmik, który on pokazał i mówi tak, e, jakaś tam kobieta śpiewa, wiecie, tak byle jak, czy w sensie tak, no to było takie trochę udawane, tak, żeby tylko było, że fałszuje. I Bóg taki, taki zakochany, Bóg taki szczęśliwy, ta osoba po prostu tak sobie śpiewa i tak fajnie, jest taka zadowolona i w ogóle, a za chwilę, Boże, dlaczego nie dałeś mi takiego głosu, takiego pięknego, żebym Cię mogła chwalić? I Bóg taki, taki jak to się mówi, zdziwiony bardzo wielce, mówi, ale o co chodzi? Bo anioł nie mógł już w ogóle tego w tym, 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 takiej historii, nie mógł w ogóle tego słuchać, po prostu już słuchać tego, tego, co ona po prostu śpiewała, bo dla niej to, dla niego to po prostu był fałsz. Wiecie, w niebie jest naprawdę mega, mega jakość śpiewania, to jest w ogóle, nie ma tutaj co w ogóle porównywać się, nie? Ale po prostu on tak słuchał i tylko nie mógł tego słuchać i tak patrzy na Boga, on taki wielce, taki, taki zadowolony, że ktoś go chwali, nie? A później, kiedy po prostu ona mówi, Boże, dlaczego nie dałeś mi to i to i tamto, dlaczego tak nie mogę ja ładnie jak to? Miałam kiedyś taki żal, tak samo do Pana Boga o to kiedyś dawno temu, że dlaczego nie mam takiego fajnego głosu, dlaczego nie mogę tak chwalić go, jakbym chciała go chwalić, tak jakbym chciała tak pięknie, jak tu niektórzy śpiewają, tak naprawdę pięknie, cudownie śpiewać go. Ehm, ale już z tym nie mam po prostu problemu, no po prostu mam jaki mam głos i tak śpiewam, ale e, po prostu wiem, czasami to się śmieję, jak coś śpiewam i na przykład to przypomnę sobie tą taką właśnie sytuację z tego, tego filmiku i tylko mówię tak, aniele mój, proszę Cię, bądź tak samo inni aniołowie, przepraszam Was, że czasami fałszuję, ale wiecie, i się tylko słuchajcie, po prostu śmieję. Po prostu tylko się po prostu śmieję, bo wiem, że wiele razy my tutaj z tego, On to fajnie pokazuje tak naprawdę, że może tak być, bo no jeżeli Bóg pokazał tu nam ten świat i dał ten świat tutaj, więc uważam, że jakieś odwzorowanie skądś musiał, musiało się wziąć. Skądś musiała być ta władza, skądś musiało być po kolei co robić, czego nie robić, wiecie o co chodzi, takie jakieś takie, takie standardowe rzeczy. Więc wiem, że skądś to jest ta nauka i wiem, że to jest od Pana Boga, że tak, tak samo musi być na pewno w niebie, a nawet oczywiście lepiej, ale jakoś ta hierarchia musi być. Bo tak zastanawiałam się teraz, czy wszyscy będą teraz, wiecie, takimi no, księżniczkami i, i, i właśnie, e, że tak powiem, mm, księciami, księżniczkami, księciuniami w ogóle. No bo jeżeli ktoś jest dobry w sprzątaniu, tak, tak się zastanawiałam, to jaką będzie tam wtedy miał pracę, skoro jest najlepszy w sprzątaniu? I oczywiście on to lubi robić, nie dlatego, że musi, tylko że po prostu lubi to robić, bo wie, że to robi dla Pana Boga i w ogóle. Wiadomo, tak zastanawiałam się, czy tam w ogóle będzie jakieś sprzątanie. Takie to moje, takie, takie moje głupie może myśli, ale takie, no takie mam czasami myśli, takie jakieś takie właśnie takie normalne, takie jak dziecko powinno mieć ogólnie w sensie Pana Boga, bo powinniśmy być jak dzieci, czyli zastanawiać się od, na, na, na temat wszystkich rzeczy. Nie mówię tam o tym, żeby czy będziemy chodzić do łazienki i w ogóle tam się kąpać, czy cokolwiek innego, bo tego chyba nie będzie. Skoro nie będzie nocy, więc chyba nie będzie takiego problemu, żeby tam, wiecie, nie wiem, iść do łazienki się kąpać. Ale no tak zastanawiam się, no skoro nie kąpać, to może to samo nie sprzątać. Nie wiem, co tam będzie robione ogólnie. Ale tak zastanawiałam się właśnie, no bo jeżeli tutaj każdy z nas jest jakby przygotowywany pod tego, co tu będziemy robić, co będziemy to robić też tam i w ogóle, to też taka przychodzi tu mi opcja, że zobaczcie, wybrani na pochwycenie to nie będą wszyscy, więc jednak mimo wszystko będą po prostu, uważam, będą osoby, które będą jakby wybrane do takich celów wyższych, no bo jest napisane samo w Biblii, że będzie do celów pospolitych i wyższych, tak? I teraz kto będzie do jakich celów? No, myślę sobie, że to nie będą nie wiadomo jakieś takie pospolite, że to będzie takie, wiecie, takie zwykłe sprzątanie. To będzie i tak bardzo honorowe miejsce, to będzie i tak bardzo honorowe miejsce, yy, które po prostu Bóg, no, komuś to dał, by to robił. E, a z drugiej strony, przecież nawet jak ktoś będzie tylko sprzątał w niebie, to nawet i to jest piękna robota, być w niebie z Bogiem i rozmawiać po prostu z Nim i być z Nim, spędzać czas i, i tam nie ma, że ty musisz robić, jak ktoś ci nabrudzi albo ktoś ci wyśmiewa i w ogóle. Tam jest wspólnota, że wszyscy razem nawet będą może i sprzątali, wszystko razem robili, nie wiem. To jest, wam powiem, naprawdę mega sprawa, że tam po prostu nie będzie takiego zawodnictwa, że jeden o gorszy od drugiego. Dlatego ja kiedyś miałam sen, że dziewczyna po prostu była w niebie i ja wtedy właśnie byłam w tym niebie i tam wtedy ona miała taki malutki pokoik, taki naprawdę malutki pokoik, ale ona była z tego zadowolona, że miała taki swój pokoik po prostu. Ona nie narzekała. I ja wierzę, że będę miała swój dom. Bóg wie, lubi, że wie, że ja lubię duże przestrzenie, na przykład. On to tak samo dom, ale Bóg wie po prostu, że yy, to jest takie, nawet nieważne. Najbliżej po prostu być Jezusa. A jak być jeszcze, jak to kiedyś byli apostołowie się tak by kłócili. Boże, powiedz, że będę po Twojej prawej stronie, a ten niech będzie po lewej stronie. W niebie, będę siedział koło Ciebie.
No a Bóg, Jezus powiedział, to nie mi to jest zna-, znać, kto będzie po której stronie siedział, mnie na przykład w ogóle. Bóg i taką ma wybraną osobę. Na pewno takich jak Mojżesz, wiecie, te pozostałe osoby, które są tam Izra-, yy, Izrael, Izajasz i te inne osoby, które mega, mega były na pewno bardzo Bogu bardzo potrzebne i takie wspaniałe. Oczywiście tu nie mówię, że my jesteśmy gorsi od Niego, ale wierzę, że no, no, skoro już tam wtedy będziemy face to face z Jezusem, nie wiem jak to będzie, czy On się rozdzieli po, po każdym, wtedy będzie blisko nas, czy co, czy, czy nie wiem, nie wiem, ale wiem po prostu tylko to, że to będzie i tak niesamowita sprawa. Także słuchajcie, ja to sobie tak wyobrażam, te niebo. Tutaj widzę czasami taki filmik, jak czasami tam ta sztuczna inteligencja tak fajnie to robi, ona to robi tak mega pięknie mimo wszystko, że to jest głowa mała. Że jak tutaj widzę, to aż mi się czasami, wiecie, bo ja, my żyjemy w takim tu świecie w Polsce, gdzie tak wszędzie przeważnie szaro-buro, nie ma takich wielkich, wystawnych domów. Nie chodzisz do domu, do domu takiego wystawnego, tylko chodzisz do takiego normalnego domu, zwłaszcza takich malutkich, takich małych klitek przeważnie, gdzie ludzie są, mają, mieszkają takie po prostu zwykłe, nie mają, a tam jest tak, widziałam taki filmik, jest takie po prostu, no wszędzie są kwiaty, na każdym miejscu stoją kwiaty. Ojejku, wszystko takie, wiecie, ze złota, wszystko, ojejku, no to jest po prostu niesamowite, jak to będzie wyglądało. Boże, to jest, to jest coś, co Bóg, nawet tak samo mówi o tym Biblia, to, co Bóg stworzył dla nas, jest czymś, co nawet nam się nie śniło. To jest coś, co naprawdę, słuchajcie, nam się to po prostu nie śniło i nie będzie, i nie ma szans to w ogóle wiedzieć, jak to w ogóle będzie wyglądało. Nie ma szans. Tak chyba ja myślę. Także będzie widzialny dla nas tylko wyłącznie. Także wierzę, że byśmy byli w tym gronie, że będziemy widzieć Jezusa, ale już teraz możemy Go słyszeć. Może Go nie zobaczymy tak fizycznie, ale możemy Go słyszeć, możemy tu właśnie mieć z Nim relację. On do nas mówi cały czas, pokazuje i dla mnie to jest cudowna sprawa, że ja mogę już o tym się uczyć teraz. Jest taka, mówiłam, piosenka, by poznawać Boga już tutaj, poznawać tu Jezusa już tutaj i po prostu słuchać Go, tak jak przyjaciel obok ciebie jest, stoi, siedzi, wiecie, i wtedy, wtedy sobie pijecie na przykład jakąś wspólną kawę, herbatę razem i sobie tak z nim rozmawiasz. No Boże, widziałeś, dzisiaj robiłam to i to. To na pewno nie muszę o tym ci mówić, bo ty o tym wiesz, ale po prostu błogosław mi, żeby dzisiaj praca poszła fajnie, na przykład, żebyśmy mogli być przykładem dla innych, by wydarzyło się jakieś świadectwo fajne, jakiś cud, coś takiego, co dawno nas nie dotykało. Jeśli o to też dzisiaj modlę, teraz w imię Jezusa Chrystusa, aby zdarzył się jakiś cud, coś po prostu, co... Ja nawet nie wiem w ogóle o co prosić praktycznie, bo ja wszystko mam, uważam, więc nie muszę o nic prosić. W moim tak mniemaniu, mogę też powiedzieć z boku, że może nie mam, ale ja wierzę, że wystarczy, że mam Pana Boga ogólnie i Bóg pomaga jak chce. I to jest niesamowite po prostu. Także Sorki. Sorki. Także słuchajcie, no bądźmy gotowi i gotowi i usłyszmy głos Ducha Świętego. Duch Święty pragnie, by wszyscy ludzie dostąpili zbawienia i doświadczyli wiecznej relacji z Jezusem. Naśladowcy Chrystusa otrzymali Ducha i dlatego pragnęli, by wszyscy ludzie poznali i przyjęli Chrystusa. Trudno jednak było im pojąć, że zbawienie i osobista relacja z Bogiem nie należą wyłącznie do Izraela i nie Izrael ma wyłączność na ich dystrybucję. Boży dar stał się dostępny dla ludzi wszystkich narodów. To Duch Święty roztoczył tę szerszą perspektywę przed Kościołem. W dziejach apostolskich to On jest siłą napędową ewangelizacji całego świata, a w tym przypadku kierował Kościół ku nowym obszarom służby. Wlanie Ducha zawsze łączy się z żarliwością w sprawie wysiłków misyjnych, to inaczej przedsięwzięć zmierzających do dotarcia z przesłaniem Chrystusa do wszystkich narodów, krajów i kultur. Wielu wśród współczesnych chrześcijan pragnie, by ich otoczenie poznało Chrystusa, nie w pełni jednak rozumieją to, że celem Ducha Świętego jest dostarczanie, dotarcie z Ewangelią do całego świata. Nie włączają się w realizację jego celu. To jest, słuchajcie, bardzo ważne i to przeczytam z pewnością jeszcze raz na y, oddzielnym filmiku, bo przypomniałam sobie, że jeszcze muszę nagrać jeszcze wspaniały, cudowny, mega fajny y, po prostu y, y, filmik właśnie o Duchu Świętym. A to Wam zaraz nagram, bo to po prostu dotknęło mnie bardzo i pokazało mi bardzo, poka- pokazało naprawdę mi bardzo ważną sprawę, kto naprawdę jest dzieckiem Bożym i to tak naprawdę teraz namacalnie. Mega. Także do usłyszenia. Widzimy się w powietrzu, bądź w kolejnym jeszcze filmiku. Z Bogiem!